Sponsorem wywiadu jest Auto G T, centrum dealerskie Hyundai oraz Mitsubishi. Jeden z największych dealerów samochodowych na Mazowszu. Kontakt do firmy w aplikacji mobilnej oraz na stronie w w w.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w studio e-Sochaczew goszczę Jana Króla, siatkarza, prawdopodobnie obecnie najlepszego siatkarza pochodzącego z Sochaczewa.
Dzień dobry.
Czyli Janku, gdzieś się spotkałeś z jakimiś ludźmi z Sochaczewa, którzy grają na jakimś porządnym poziomie.
Jest trener, był w, w pierwszej lidze w Legii, Krzysiu Wójcik, a więcej, tak z samego Sochaczewa, żeby urodzeni, żeby mieli w metryczce napisane, że Sochaczew, to chyba nie.
O, czyli dobrze trafiłem. <laughs> Jest, jesteś rodzynkiem, chociaż było kilku, czy kilkoro siatkarzy z Sochaczewa.
Chyba jestem rodzynkiem.
Chyba najpierwsza to była pani Olesiewicz, która na igrzyskach w Tokio zdobyła brązowy medal.
Z Chodakowa bodajże.
Ona w Sochaczewie rodzona, ale w Chodakowie, bo tam była wtedy sekcja. No, tak, tak.
To takie słuchy mnie doszły, że, że właśnie, że w Chodakowie dwie ulice ode mnie była taka pani, no.
Był, tak. Tak, był, był pan Osmolak, był Gałecki, no i ostatnio chyba była Aleksandrowska, co, co, co grała w Skrze.
Gałecki, Gałecki dobrze, coś, coś kojarzę.
Tak.
Muszę, muszę wybadać ten temat, bo wybadam, wybadam.
No, to to wybadaj temacik. <laughs> No to, no, to on tak w moim wieku jest, to tak trochę od ciebie starszy. Tak mniej więcej. Czyli to on tam się rodził na początku lat sześćdziesiątych. Czyli grał lata osiemdziesiąte.
Wy, wybadam, bo możliwe, że, że nawet poznałem, ale, ale muszę, muszę sprawdzić twarz.
Z tego co pamiętam, to w Stadninie grał.
No to klub, klub, klub z historią niestety ostatnio mam złe wspomnienia z tym klubem, także
<laughs> W tamtych latach. A teraz obecni. <laughs> Zebrane.
niestety tak.
Ale wróćmy do ciebie, Janku. Jak zacząłeś karierę? I gdzie?
Karierę. Karierę, karierę. Mówi się często, że, że karierę to tam mają Nowakowski, Kurek, Kubiak, to tam.
Oj,
W każdym razie moja styczność z siatkówką zaczęła się tak naprawdę tutaj w Sochaczewie oczywiście. W Sochaczewie delikatnie na początku w, w, w szkole w siódemce, gdzieś tam na, na pierwszych W F-ach, ale głównie przede wszystkim to ze sprawą pana Pawła Kocika, który wciąż jest nauczycielem tutaj w szkole, teraz to jest chyba jedynka, szkoła podstawowa numer jeden, a wtedy ja byłem w gimnazjum numer jeden imienia Jana Pawła drugiego, ulicy Hanka Hanki Sawickiej.
było, teraz jest, teraz jest prezydenta Kaczorowskiego.
Chyba tak, jakoś... O właśnie. Także, także tutaj pana Pawła Kocika zaczynaliśmy, była klasa sportowa i z racji tego, że on był czynnym wtedy jeszcze siatkarzem, W, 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 w Siemowi Gostynin. Przeniesionym z Sochaczewa Siemowi, Siemowit Gostynin i pamiętam, że byliśmy dwa, trzy, dwa razy chyba, albo trzy razy byliśmy w Gostyninie na meczu naszego wychowawcy, co było taką dość dużą, dużą, olbrzymią atrakcją.
Zobaczyła, tak?
Olbrzymią atrakcją wtedy jeszcze. I, i ja się tylko zobaczyłem, tutaj odbijają, tu tam coś, coś się dzieje, kibice kibicują, zamieszanie, także spodobało mi się. Poza tym, jakby jeżeli miałem styczność z takim człowiekiem na co dzień, bo mieliśmy codziennie W F, od poniedziałku do piątku mieliśmy W F, a tu za chwilę widzę go na boisku, to, to, to imponowało, tak?
Mhm. To jest taki autorytet jeszcze większy, tak?
Dokładnie. A do tego mieliśmy jeszcze taką fajną grupę w, w, tej, w tym roczniku, w tej klasie, taką grupę, która może nie wszyscy się trzymają, ale no, kilka razy się spotkaliśmy po latach, także, także, także fajna grupa była i dość często w tą siatkówkę graliśmy, także dość często. No, tak myślę, że w tygodniu codziennie W F, no to tak z dwa razy graliśmy w tygodniu w siatkówkę. Także to, to było super. No i później kolega Sebastian Kasprzak, nasz rugbista, który teraz w Gdańsku siedzi, z którym też mam cały czas kontakt.
Mhm. Gdzie wrócił?
Wrócił? Ja.
Wrócił, gra w Orkanie teraz, Sebastian.
No to ja, ja, ja nie nadążam, ale, ale, ale no właśnie w niedzielę.
Zapraszam na mecz w niedzielę na Łupy, piętnasta trzydzieści. No może kumpla zobaczysz, jak tam w tym młynie tam ciśnie.
Ja cały czas, cały czas się wybieram na te, na te mecze i tak cały czas gdzieś, mi, gdzieś się, gdzieś się mijam, no. Ale, ale, ale na pewno muszę, muszę przyjechać w końcu. Yy, pokibicować, no bo to jest yy, kupa znajomych jednak. To raz, dwa. Yy, właśnie on mi podesłał stronę internetową, yy, wtedy dopiero jak internet raczkował, jakieś początki były, była strona internetowa K S Metro Warszawa, yy, klub, który wtedy tam dopiero początki, a teraz to jest klub utytułowany, młodzieżowy, ale bardzo utytułowany i, i wciąż też tam mam kontakty. Tam pojechałem na pierwszy obóz do Olsztyna i tak się zaczęło kręcić.
I potem
I potem, no i potem e, trener, trener, trener z Metra e, miał dobre kontakty i e, bardzo pomógł mi, żebym trafił do takiej szkoły mistrzostwa sportowego Polskiego Związku Piłki Siatkowej.
kadra jedna, druga, tak?
To jest specjalna szkoła w Spale, e, gdzie no, wybra- wybrani zawodnicy męskiej siatkówki, bo tam jest e, chłopców właściwie, e, jest w Spale, a dziewcząt jest w, w Szczyrku teraz. E, trenują, uczą się, trenują, uczą się, trenują, uczą się, trenują. I do tego grają spotkania w drugiej lidze albo nawet w pierwszej lidze. Można było oglądać na Polsacie Sport normalnie spotkania no, uczniów, licealistów, także, także to było duże wydarzenie. Wtedy kompletnie nie była pokazywana ta pierwsza liga w telewizji, ale, ale teraz już jest. No i tak naprawdę dzięki, dzięki tej Spale gdzieś tam zacząłem odbijać takie tam, gdzie trzeba.
Tak jak trzeba.
Tam, gdzie, tak jak trzeba. Ja trenowałem dodatkowo, przychodziłem pół godziny wcześniej, żeby jeszcze nadrobić, żeby jeszcze nadrobić. Nie byłem najlepszy, ale kończąc już byłem taki, powiedzmy, że w czołówce, tak.
No słuchaj, no praca, praca, jeszcze raz praca, tak?
Dokładnie. Miałem w swoim roczniku, jakby w tej swojej grupie, w której trenowaliśmy, miałem bardzo dobrych zawodników i tak bym powiedział, że nawet wybitnych, bo niektórzy no, są dwukrotnymi mistrzami świata.
No rzuć te nazwiska, tak.
No, nazwiskami. No, jakby w klasie, w klasie bezpośrednio yy, mistrza świata nie miałem, ale w naszej grupie był i Fabian, i Drzyzga, i, i, i Paweł Zatorski. Yy, Także w tej grupie całej reprezentacyjnej, już nie w S M S-ie, ale był też Karol Kłos. No, jakby kilku, kilku takich naprawdę fajnych graczy.
Nie znam graczy.
Graczy, graczy wyjadaczy. <laughs> Się tak zawsze śmieję, ale i z którymi też cały czas mam kontakt. I to jest właśnie, to jest, to jest niesamowite, że cały czas się utrzymują te kontakty takie stare, zawsze się gdzieś spotkałem. Dwa dni temu się widziałem z Karolem, z Pawłem Zatorskim gdzieś tam wcześniej. I tak się...
No bo to środowisko w sumie jednak niby duże, ale wszyscy się znają, tak?
Środowisko. Tak, to jest jedna rzecz, żeby się spotkać na meczu, jak się gra przeciwko sobie, a co innego się spotkać, pójść na kawę, pogadać, czy nawet teraz w okresie letnim pograć sobie w plażówkę ze znajomymi z ligi, ale też sprzed wielu lat, tak.
A nie, no, oczywiście. I potem co, kadry młodzieżowe.
Jakby, no to będąc jednocześnie w S M S-ie w Spale, już od razu zakwalifikowałem się do, do bycia reprezentantem młodzieżowym Polski. No to, to takie normalne jest, że jakby ci zawodnicy, którzy są w reprezentacji, właściwie w całości są w S M S-ie. To jest jakby inwestowane, Polski Związek Piłki Siatkowej inwestuje w tych zawodników, żeby, żeby oni później reprezentowali kraj. No innego sensu to niby nie, nie było, tak.
Parę medali zdobytych w kadrze.
No jeden, niestety, niestety jeden wicemistrzostwa Europy kadetów, ale byliśmy dwa razy bardzo blisko, tak żeby, żeby awansować do strefy medalowej i naprawdę niewiele tam zabrakło. Później dołączył do nas jeszcze Dawid Konarski. On w S M S-ie też nie był, ale, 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 ale dołączył i, no i, i wtedy on mnie wygryzł.
A, <laughs>
I wtedy ja zostałem, znaczy zostałem, byłem drugim, on był pierwszym i tak.
ale chyba nie ma żadnego za złe.
Po latach, jeżeli jest się dojrzałym zawodnikiem, dojrzałym sportowcem, to w sportach drużynowych trzeba dojść do takiego momentu, żeby nie myśleć w ten sposób, że komuś coś zazdrości, do kogoś się ma żal, że ktoś mnie wygryzł ze składu, czy coś takiego. Jeżeli okazał się lepszy, jeżeli trener zdecydował tak, a nie inaczej, no to ja następnego dnia idę na trening i trenuję jeszcze bardziej. Staram się jeszcze więcej. Jeżeli nie jestem w stanie tego przeskoczyć, to muszę się z tym pogodzić, a na końcu to trener decyduje i to trener jest odpowiedzialny za wynik. Jeżeli on wybrał takich, takich zawodników, to, to miał do tego prawo. No to jest on, on jest trenerem.
I kiedy był debiut w Ekstralidze, czyli w tej najwyższej
Po S M S-ie od razu poszedłem do, do pierwszej ligi, nie do Ekstraklasy, tylko do pierwszej ligi, to się nazywa, mówimy na to pierwsza liga i, i tam byliśmy bardzo blisko awansu. No i z tego Bielska Białej, z tego zespołu yy, przeszedłem do A Z S-u Politechniki Warszawskiej właśnie. Tam był debiut w Ekstraklasie.
Potem się trochę potułałeś. Rumunia, Austria.
Potułałem się, różne, różne kierunki wybierałem. Czasami czekałem bardzo długo z podpisywaniem kontraktu, czasami podpisywałem szybko. Czasami byłem bardziej zadowolony, czasami mniej, ale ta, ta przygoda, ta, te rok za rokiem, ten sezon za sezonem, no tak się układały. No. Ja jestem, ja jestem zadowolony, bo zobaczyłem piękne kraje, bo i mam mm, świetne wspomnienia i z Austrii, bo grałem dwa sezony w Austrii i w Rumunii jeden sezon i w Niemczech jeden sezon, jeżeli mówimy o tych zagranicznych klubach.
Potem
I uważam, że każdy z tych krajów jest niesamowity, ciekawy, mam różne doświadczenia, ale naprawdę warto zwiedzać, warto wyjechać i zobaczyć.
będąc w Rumunii, to Transylwanię tak zahaczyłeś od grafa Dracula, czy nie?
No właśnie, to jest coś, czego najbardziej żałowałem, bo tam nie miałem samochodu.
A
Jakbym miał samochód, to bym na pewno pojechał do Transylwanii, żeby zobaczyć właśnie te zamki, które są, no, widziałem zdjęcia i byłem blisko, ale nie widziałem jakby na żywo. Ale i Konstancę też zobaczyłem, czyli pojechać tam nad morze i też tam. Ale byłem w górach, jakby w tych Karpatach rumuńskich, byliśmy kilka razy, bo tam graliśmy. Także te przejazdy między tą częścią południowo, południowo, południowo-wschodnią, a północno-zachodnią, no bo mijaliśmy to ileś razy i przez te góry trzeba było przez te przełęcze tak przejeżdżać.
i trzeba było tam poprosić kierowcę, panie kierowca, bo do tego Drakuli tak prosiłem, na godzinkę chociaż.
Godzinkę. No właśnie, no właśnie nie, bo Klub, w którym grałem, to była Steaua Bukareszt, wojskowy klub z tradycjami, yy, wielosekcyjny. Coś na wzór yy, starej Legii Warszawa, tak.
Legii Warszawa.
Tak, tej C W K S Legia Warszawa, to, to jest coś, coś, coś na te, w tym stylu.
Mhm.
I my nawet mieliśmy kierowcę wojskowego, mieliśmy strażnika na hali, yy, który pilnował wejścia z karabinem. Także to była, to była ciekawa przygoda, tak fajnie mustra wszystko. Miałem posiłki w jednostce wojskowej załatwione, także też tam sobie chodziłem na obiady i na kolację, jak chciałem.
To jest trochę
Ciekawie, no tak, tak ciekawie, ale mieliśmy kierowcę, który y, jego nie obowiązywały zasady tachografu. Co jest ciekawe.
Aha.
Także on jak wsiadał, to on mógł jechać po prostu do Bukaresztu bez zatrzymywania.
Jak, jak jechał?
Zatrzymywał się dopiero jak tam krzyknęliśmy, że e, panie, zatrzymaj się. To, to tak.
Czyli tak trochę popodróżowałeś, ale tak wróciłeś do Polski. I znowu, i znowu ta Liga Plus, tak się tak nazywa.
Wróciłem do Polski. Tak, troszeczkę, troszeczkę wyszło to z przypadku, troszeczkę pomogłem szczęściu, troszeczkę myślę, że jeden z, z większych trenerów, którzy byli w Polsce, e, troszeczkę na mnie postawił, troszeczkę mi zaufał, troszeczkę zaryzykował, ale chyba się, jemu też się opłaciło. Mówię o Andrzeju Anastazim, który był moim trenerem w, w Warszawie. Wtedy jakby na samym początku to był jeszcze projekt Warszawa, potem przeskoczyło na Werwa, Warszawa Orlen Paliwa. Nazwa się zmieniła, ale jakby klub, klub trzon był ten, ten sam.
No ten, ten sam.
Miałem troszeczkę szczęścia, bo trenowałem z Warszawy, z Warszawą, bo jakby tam, tam bardziej mieszkam już niż w Sochaczewie, ale, ale tam z nimi trenowałem i, i się okazało, że jeden zawodnik jest kontuzjowany, drugi zerwał kontrakt. Oni mieli problem, już był początek sezonu właściwie za, za rogiem. No i, i postanowili podpisać mnie, bo znałem system trenera Anastasiego, on był zadowolony, bo ja tam trenowałem z nimi, jeździłem na sparingi i to mi bardzo dużo dało.
No przede wszystkim kolejne medale wpadły do kolekcji.
Tak, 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 właśnie, no niestety ten pierwszy sezon, najba- chyba najbardziej żałuję tego pierwszego sezonu niestety pandemicznego. W momencie, kiedy pandemia wybuchła, my byliśmy na drugim miejscu, brakowało nam jednego punktu do Zaksy Kędzierzyn-Koźle. I ja w tym sezonie grałem bardzo dużo, tak się, tak jak popatrzyłem na te statystyki, mówię, kurczę, ja gram dużo. My jesteśmy na drugim miejscu, gramy Ligę Mistrzów, z grupy chyba nie, chyba nie wyszliśmy, albo nam brakowało jednego meczu, już nie pamiętam, bo musiałem sprawdzić te statystyki, ale no, sezon był niedokończony, nie rozdali medali, e, po prostu Po prostu był zatrzymany. Nie było sezonu jakby. No i tego żałuję, bo pewnie z tym jak graliśmy, jak zobaczyłem, to wydaje mi się, że można było tam grać.
Sobie powiększyć kolekcję.
Dokładnie, ale sama przyjemność grania z, znowu z kolegami, z niektórymi z metra, z niektórymi, z którymi grałem wcześniej, ale też z Kevinem Tillie czy z Antoine Brizardem, mistrzami olimpijskimi, no to jest to fajnie.
To fajnie jest.
Fajnie, no to jest... Inaczej się gra, jest, jest łatwiej. Według mnie jest, jest łatwiej. Zastanawiasz się nad innymi rzeczami, nie nad tym, czy piłka będzie dobra, tylko już zastanawiasz się nad czymś innym.
No i potem znowu wyniosłeś się z Warszawy.
Tak, moja, moja przygoda obecnie w Warszawie się skończyła i trafiłem na Warmię. Trafiłem na Warmię, gdzie właśnie tydzień temu, tydzień, no już ponad tydzień skończyliśmy sezon. Niestety bez sukcesu, aczkolwiek było bardzo blisko już. Tak samo jak w tym pierwszym sezonie, byłem dwa sezony teraz w Olsztynie. W pierwszym sezonie nam zabrakło bardzo mało, żeby być w czwórce. Przegraliśmy ze Skrą Bełchatów w tiebreaku piętnaście dwanaście, żeby być w czwórce. I ostatecznie zajęliśmy szóste miejsce. Tak teraz w tym sezonie graliśmy też jakby ostateczny piąty mecz i przegraliśmy trzy jeden w Zawierciu i, i też jakby wszystko, cały, cały mental siadł.
Ale, ale, ale Zawiercie, Zawiercie robi wynik.
Zawiercie jest bardzo dobrym zespołem. Bardzo szanuję tam bardzo dużo kolegów i, i bardzo szanuję trenera też, Michała Winiarskiego, który no, naprawdę robi bardzo dobrą robotę i, i tu, i w reprezentacji Niemiec, i wcześniej w Gdańsku. I, i widać, że to jest zespół, który jest bardzo poukładany, bardzo dobrze grają taktycznie, bardzo zespołowo. Tam nie ma piłek, które wpadają bez dotknięcia. Nie ma piłek, które są nieasekurowane. Grają, może i nie mają najlepszych, najlepszych, najlepszych zawodników, może i nie płacą największych pieniędzy, ale mają zespół.
Ale mają team.
Mają zespół, który naprawdę tam uzupełnia się. O, to jest chyba dobre słowo. Zespół, który się uzupełnia.
No dobra, skończył się sezon halowy, czyli plaża czeka. Coś planujesz, jakieś występy?
Plaża czeka. Mam nadzieję, że uda mi się wystąpić w jakichś turniejach, ale niczego nie obiecuję, gdyż też troszeczkę chcę odpocząć i troszeczkę wszedłem w inne zainteresowanie.
Bo kilka razy można było cię tutaj nawet obejrzeć na Grand Prix Sochaczewa w tej plażówce, że kilka razy tam się pokazałeś.
Tak, no kiedyś, kiedyś, kiedyś się zdarzyło właśnie, żeby, żeby zagrać tutaj w, w Sochaczewie i, i dalej mam nadzieję, że jeżeli tam się poukładają terminy, to też przyjadę. Tylko żeby grać w plażówkę, trzeba mieć jeszcze dobrego partnera.
No.
I trzeba takiego partnera znaleźć, który też będzie chciał przyjechać, będzie chciał pojechać, też będzie chciał potrenować, bo trenowanie, nie trenowanie, pojechanie na turniej, to tak jest bez problemu. Zawsze się znajdzie. Ale jednak trzeba tak potrenować, troszeczkę zgrać się, mieć zaufanie do siebie w danych, w danych sytuacjach. A tak, żeby przyjechać na turniej, no to się można, można niestety ale dostać bęcki i, i wrócić.
I wstyd.
I I wstyd, no właśnie, i wstyd, no właśnie, to jest, to jest straszne, że, że potem wstyd. Ale jeżeli po swoim przykładzie wiem, bo z Jankiem Firlejem, który teraz w Warszawie w projekcie i reprezentantem Polski, teraz już, to zanim trafił do reprezentacji Polski, to mieliśmy takie dwa sezony, które regularnie trenowaliśmy i jeździliśmy właściwie dwa, trzy miesiące wakacji, to jeździliśmy po turniejach. I to po całej Polsce. I tam też się zdarzyło jakiś tam medal przywieźć, jeden, drugi. Tak się tą plażówką bawiliśmy. Złapaliśmy kilku sponsorów, także tam, że tak powiem, na wyjazdy za hotel nam się, nam się zwracało. Nie inwestowaliśmy jakoś to wybitnie dużo, ale też się bardzo dobrze bawiliśmy w tym jakby tą grą. I wtedy to ma taki większy sens, bo tak jechać i się nie być pewnym, że coś się wydarzy, jak się zagra, a jak się jest się pewnym umiejętności i zgrania z drugim partnerem, to jest od razu pewniej się czujesz i jest większa, większa zabawa.
No i się pewnie czuje wtedy też na tych boiskach. Mhm.
Tak sobie powtarzaliśmy z Firlejem cały czas, że, że dopóki się będziemy dobrze bawić i będziemy mogli, to gramy.
To jeździ. To w sumie fajne podejście.
To ma nam sprawiać przyjemność.
A przyszły sezon już wiesz, gdzie będziesz grał, czy, czy, czy to tajemnica na razie?
Jeszcze nie wiem, Je, jeszcze nie wiem, no to tajem, dla mnie też jest tajemnicą, także, <laughs> także jeszcze nie wiem. Na razie szukam spokojnie, rozglądam się, nie chcę, nie chcę się też zbyt szybko decydować. Jestem zdrowy, jestem już doświadczony. To jest chyba najważniejsze. Jestem doświadczony, zdrowy, wiem, o co chodzi, wiem, kiedy przykręcić śrubkę, wiem, kiedy, kiedy odpuścić.
Kiedy wpuścić.
To, to się nabiera z wiekiem.
Ale kraj czy zagranica?
Chciałbym kraj, ale zagranica też mnie kusi strasznie. No tak mnie kusi, żeby no, po tej Austrii, po tej Rumunii, po tych Niemczech, w krótkim sezonie w Niemczech, jakby kusi mnie jakiś taki bardziej, jeszcze bardziej południowy kraj.
Czy co, Turcja?
Jakaś Turcja, jakaś Hiszpania, jakieś Włochy, jakaś Portugalia, coś, coś bym, coś bym chciał odmienić, zagrać, a też zagrać o coś.
Tak odmienić.
W jakimś takim zespole, który będzie grał na przykład, nie wiem, o mistrzostwo Hiszpanii albo mistrzostwo Portugalii. To może być nawet troszkę słabsza liga, ale chyba, ale chyba tak, żeby było ambitnie, żeby, żeby walczyć o jakiś medal albo...
A to jakaś Brazylia, Argentyny, tak dalej?
Nie, aż tak daleko nie. Aż tak daleko to nie, ale no wtedy, kiedy u nas jest, kiedy jest sezon, ten halowy, klubowy, no to Brazylia, Argentyna, no tam jest lato.
To jest lato.
Tam jest tak gorąco na halach. Ja lubię, ale no nie aż tak.
Nie aż tak.
Yy, powiedziałeś, że jeszcze masz inne zainteresowania poza siatkówką.
Teraz rozwijam swoją inną pasję.
Jaką?
Inną pasję, która zaczęła się notabene niedaleko, niedaleko, no trzydzieści kilometrów stąd, na Jeziorze Zdworskim za Gąbinem, w Koszylówce, tak, w Koszylówce, a jak, gdzie znajomi rodziców pływali na żaglówkach.
W koszulówce?
No i mieli tam taką dozetę, mieli jakąś tam kabinówkę i tam się gdzieś zainteresowałem tym żeglarstwem i potem kompletnie odciąłem od tego. Nie było, nie było w ogóle e, pomysłu. Gdzieś tam rysunek jakiś miałem, coś, ale nie, nie interesowałem się kompletnie. No i po jakimś czasie wpadło mi do głowy, że ja może sobie zrobię, popłynę z kimś. Zagadałem do jednego, do drugiego, gdzieś tam sobie popływałem, a to po Mazurach, a to po jakimś jeziorze.
I bakcyla złapało.
Potem zrobiłem sobie kurs jeden, potem z, pojechałem sam na Mazury, zorganizowałem jeden wyjazd, drugi wyjazd, trzeci wyjazd. Potem e, zrobiłem, na morze pojechałem, potem zrobiłem sam morskiego. No i teraz tak idę skrupulatnie dalej, robię kolejne kursy, kolejne, teraz jakiegoś radiooperatora zrobiłem i, i za dwa tygodnie ruszamy do Chorwacji, już ja biorę sam jacht, steruję i tak.
To po zakończeniu, po zakończeniu kariery siatkarskiej dookoła świata ruszasz?
Jestem organizatorem. Chyba nie powinienem w mediach rzucać takich, e, takich chęci, takich marzeń, bo jak, bo jak, bo, bo jak powiem, to, to jeżeli wyartykułuję to, że e, takie jest moje marzenie, to zacznę do tego dążyć.
Nie, ale no dlaczego? Marzyć można zawsze, no.
Dopóki tego nie powiem głośno,
Ale słuchaj, to dlaczego masz nie dążyć? To już słyszę, tu radiooperator, tu coś, tu coraz większe ten i taki drugi Teliga będzie, albo Baranowski.
no nie... Szczerze? Ta, nie, myślę, myślę, że nie.
Czy, czy, czy będzie pierwszy król? Popłynie w drugą stronę.
Myślę, że pomału. Pomału, małymi kroczkami. Na razie sobie po morzu sam, jakby, no ja będę sternikiem głównym. Wszystko jest na mnie. Potem może jakiś inny akwen, może później jakiś ocean. No, zobaczymy. Może później samemu przez ocean, może jakieś takie... Nie?
No, czyli, czyli powoli zaczynasz artykułować.
Tak, ale, ale też na przykład zacząłem się interesować regatami takimi, no, tymi większymi, tak? Tymi Rolexami, Fastnetem, gdzieś tam to obserwuję. Też złapałem kilka kontaktów takich naprawdę ciekawych. W żeglarstwie naprawdę też można złapać ciekawe kontakty i, i, i które się utrzymują, później utrzymują.
No bo to mówię, jesteście na tym samym oceanie, tak? Wszyscy przeżywacie podobne, wszyscy przeżywacie podobne emocje, tak z tymi falami walczycie.
Niby tak.
A choroby morskiej nie masz?
Mm.
Niektórzy mówią, że każdy ma chorobę morską, tylko każdy inaczej przechodzi. No tak.
Aha.
Wiadomo, że na jakichś turbo wielkich falach no, złapie, tak? Przymulenie. Pytanie, jak bardzo złapie. Czy będzie po prostu dramat, czy umieram, czy będzie po prostu, no dobra, no to dzisiaj nie zjem tej sałatki. <laughs> Ale, ale wracając do tego, że środowisko jest małe, chociażby nawet y, ówczesny prezes y, projektu Warszawa, gdzie byłem w Warszawie, no się okazało, że też jest żeglarzem i to takim właśnie, że jeździ po różnych, y, oczywiście wykupuje sobie miejsce, tam nie jest głównym sternikiem, tylko jest załogantem, ale, ale po takich naprawdę ciekawych, y, bardzo ciekawych y, regatach. Między innymi Sydney Hobart był, między innymi dookoła y, Middle Sea, to jest y, dookoła Malty i tam kawałeczek Malty i Sycylii właściwie się, się opływa. Także wow, tak zaczęliśmy rozmawiać, rozmawiać.
No wiesz, Sydney Hobart to już to już takie wyzwanie, tak.
To już jest, to już jest trzy cztery dni płynięcia.
To już jest wyzwanie.
No. Z Sydney Hobart to tam jest chyba najszybsi w niecałe dwie doby, no ale niektórzy w cztery dni, tak?
Zależy, jak się wiatr łapie.
Obserwuję też taką panią Joannę Pańkowską, która, która jako jedyna kobieta chyba w tym wieku, sześćdziesiąt trzy lata, bez zatrzymywania opłynęła świat dookoła, samotnie. To jest tak też, no, to, to są, to są ciekawe tematy.
No, ona nie mówi.
To jest tak, jak się poczyta książki, posłucha wywiadów, to jest jednak przekraczanie mocno barier swoich.
Tego mojego pokolenia to najpierw był pan Teliga, potem był Krzysztof Baranowski, to były dwie takie ikony.
Oczywiście. Krzysztofa Baranowskiego cały czas obserwuję tam na Instagramie i tak dalej. Także to jest...
No to były te ikony były takie naprawdę bardzo duże.
Teraz trzeci raz się przygotowuje Baranowski.
Tak? O, to, to, to już tak.
Na trzeci, na trz... no, w mocnym wieku, ale przygotowuje się i ma, ma spróbować.
O, no dlaczego nie?
Dlaczego nie?
Czyli same marzenia przed tobą, tak?
Ma, ma, marzenie, no.
Siatkóweczka w ciepłym kraju.
Tak by było najfajniej.
Ale słuchaj, no przecież jak byłeś w tej Portugalii czy Hiszpanii, to tam przecież wiesz, po meczu wskakujesz w jachcik
To samo mi mówili teraz, jak grałem w Olsztynie, że masz, masz jeziora.
i na Kanary, ale, ale to na Kanary z powrotem.
No właśnie. Mówiono mi tak w Olsztynie, że no Janek, ty tu żeglujesz tam, idziesz grać do Olsztyna, to sobie po treningu żeglóweczkę i ten. No mówię, no, tak.
Na pewno.
Jak za chwilę będzie dziesięć stopni, osiem stopni, za chwilę mróz, jezioro zamarznie.
I tu woda bojery.
No, no tak, no bo jedna to... <laughs> Nie, jak jest sezon, to, to już trzeba naprawdę odpuścić takie żeglowanie.
No tak.
Dwa, trzy, no cztery razy mi się zdarzyło, żeby, żeby gdzieś w tym Olsztynie jednak popływać. Gdzieś tam przed rozpoczęciem sezonu. No tak naprawdę wrzesień to już tam łódki chowają, już, już nie ma na czym pływać. A teraz jak kończyliśmy sezon, to dopiero, nie wiem, chyba dwie były do pływania takie sensowne. No to
A czy, czy poza siatkówką i Żeglarstwo to zajmuje ci tyle czasu. Masz jeszcze czas na cokolwiek?
Mam. Z psem chodzę na spacer. Nie no. Szukam, szukam cały czas swojej niszy gdzieś, gdzieś, gdzie co będę robił po, po zakończeniu grania w siatkówkę i wydaje mi się, że jestem coraz bliżej znalezienia tego i podjęcia decyzji, że już, że już koniec z graniem, ale z racji tego, że jestem zdrowy, yy, nic mnie nie boli jakoś wybitnie i, i chce mi się grać przede wszystkim, to, to chcę grać jeszcze.
Wiesz, Tomku, jak zakończysz karierę, to zaproszę cię tutaj do studia i sobie będziemy kontynuować tą miłą rozmowę. Dziękuję bardzo za przybycie.
Dziękuję bardzo.
A ja wspomnę, że sponsorem rozmowy jest Auto G T, największy na Mazowszu dealer samochodów marki Hyundai, Mitsubishi. Kontakt przez apkę lub stronę. Dziękuję Państwu, do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.